Szukają czegoś no, nowego, nietypowego.
Bo, bo z, z dolnych części Polski tak ludzie przyjeżdżali.
Tam rodzinna impreza taka i...
No ja nie, wierzy, nie wierzyłem, że
Mhm. Specjalnie pod tą imprezę.
dokładnie, gdzieś tam nawet w wywiadzie było, że, że wyjechali o czwartej całą rodziną, mhm.
Tak, no.
żeby być <laughs> u nas na starcie i zostają przy okazji na weekend gdzieś tam, tak, bo, bo...
No. Lu- ludzie, ludzie szukają czegoś no, nowego, nietypowego. Tak jak jest ten mały, wielki, mały bieg, te trzynaście kilometrów z, z, tymi, z tymi zadaniami, to jest coś, coś, coś innego, nie? No bo
Tak, tak, bo to też nie jest tak jak w formie Runmageddon, czy wskakujemy do wody, tak?
tak, to nie jest triatlon. To nie jest triatlon, że musisz się w tej błocie tam umazać, tam nie, sponiewierać.
Tylko tak jak Marek wspominałeś, dokładnie, że są zadania bardziej może układanie jakichś puzli, tak, na zmęczeniu, w podporze, <laughs> gdzieś tam, tam strzelamy, tam przenosimy skrzynkę z amunicją, slalomem, <laughs> więc gdzieś tam.
Tak, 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 no. O. Ta oferta, brzydko mówiąc, ta oferta powinna być jakaś taka urozmaicona. Ludzie są coraz bardziej rozpuszczeni z jednej strony, no bo, bo chcieliby i to, i tamto, i siamto, nie? Można by oczywiście to zbagatelizować i robić takie surowe imprezy, nie? Właśnie przez te błoto przeciągnąć i tak dalej. Ale z drugiej strony, no mówię, wtedy nie przyjdzie tylko, nie przyjdzie więcej osób, tylko przyjdzie jakaś garstka, która lubi te błoto, lubi się wytarzać w tym błocie, nie?